No dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie i dzisiaj mam dla Was 5 prostych, minimalistycznych nawyków, które pomogą nam utrzymać nasze rzeczy w ryzach. Także zapraszam Was do oglądania. Posiadanie wishlisty, czyli listy życzeń. I tutaj nie będę jakaś bardzo oryginalna, bo o tym już wielokrotnie na moim kanale wspominałam, ale uważam, że jest to naprawdę bardzo dobry nawyk. Posiadanie takiej listy, na której zapisujemy sobie rzeczy, które chcemy kupić. Niekontrolowanych zakupów najczęściej dokonujemy pod wpływem chwili, pod wpływem emocji, tak? Jesteśmy na przykład w sklepie albo przeglądamy stronę internetową i nagle to widzimy. Widzimy rzecz, bez której wydaje nam się, że już dosłownie nie będziemy w stanie mogli żyć. Rzecz, której najprawdopodobniej nie potrzebujemy, o której wcześniej nie myśleliśmy, no ale właśnie, zobaczyliśmy ją w danym momencie i nagle poczuliśmy chęć kupienia. No i co wtedy się dzieje? Najczęściej zaczynamy szukać argumentów za tym, by tą rzecz kupić. Takie można powiedzieć, że racjonalizowanie sobie tego zakupu. Natomiast w momencie, kiedy wyrobimy sobie właśnie taki nawyk kupowania tylko tych rzeczy, które wcześniej przemyśleliśmy, tak, które uznaliśmy, że są nam potrzebne i zapisaliśmy sobie właśnie na taką wishlistę, no to wtedy takie nieplanowane, impulsywne zakupy będziemy w stanie zredukować do minimum. Oczywiście one pewnie będą się zdarzać, tak, bo jesteśmy tylko ludźmi. Takie zakupy naprawdę zdarzają się każdemu, nie tylko tym osobom, które nie przywiązują do tego wagi, ale również osobom, które idą gdzieś tam w stronę minimalizmu, które jednak na co dzień zwracają większą uwagę na to, co kupują, czy jest im to potrzebne i tak dalej. Jeżeli wcześniej nigdy nie spotkaliście się z taką wishlistą, no to już Wam szybko mówię, na czym to polega. Po prostu na kartce wypisujecie sobie najlepiej w kolejności jakby ważności tego zakupu rzeczy, które planujecie kupić, tak? Czyli jeżeli, powiedzmy, planujecie kupić, nie wiem, płaszcz zimowy, strój kąpielowy, nie wiem, okulary do pływania, tak, bo jedziecie na przykład w następnym roku na wakacje, no to wiecie, że jednak zanim te wakacje przyjdą, będzie zima, będziecie potrzebować nowego płaszcza, więc ten płaszcz jest tam gdzieś pierwszy w kolejności. I dlaczego taka lista jest pomocna? No bo mając już taki właśnie nawyk, że zanim idziemy do sklepu, sprawdzamy sobie, co tam na tej liście jest, jakby przyzwyczaimy się do tego, że jeżeli nagle pojawia się jakiś spontaniczna chęć kupienia czegoś, tak, jakaś zachcianka, no to wiemy, że właśnie to jest zachcianka, to nie jest przemyślany wcześniej zakup, który znalazłby się właśnie na takiej kartce. To po prostu daje nam też taki czas do namysłu, bo oczywiście możemy sobie tam dopisywać kolejne rzeczy, jeżeli uznamy, że są to rzeczy ważne dla nas i chcemy je, potrzebujemy i tak dalej, ale wcześniej to zawsze będzie, wiecie, przemyślane, no nie? To nie będzie na zasadzie idę do sklepu i przyszłam po spodnie i kurtkę, a wychodzę po prostu, nie wiem, z torebką i milionem innych rzeczy. Oczywiście każdy tutaj działa jak chce, no ale my tutaj spotykamy się po to, żeby właśnie do takich sytuacji dochodziło jak najrzadziej, tak? Bo chcemy kupować i wydawać pieniądze na te rzeczy, które są nam faktycznie potrzebne, a nie na to, co będzie leżało w szafie i tak naprawdę się marnowało. Jeżeli chcemy uwolnić się od takiego automatycznego reagowania na bodźce, które zachęcają nas do kupowania, do takiego impulsywnego, nieprzemyślanego kupowania, no to musimy być w tym konsekwentni, tak? Musimy sobie znaleźć jakiś sposób, który będzie nas od tego powstrzymywał, tak? Bo jakby po to mamy mózg, żeby go wykorzystywać. W momencie, kiedy czujemy potrzebę kupienia czegoś, a tego nie ma na naszej liście, no to wtedy powinniśmy sobie chociaż dać trochę więcej czasu, tak? Nie kupować tego w tym danym momencie, ale odczekać, zastanowić się, sprawdzić, co tam na tej naszej liście jest, bo być może się okazać, że hej, jest dużo więcej potrzebniejszych rzeczy, które musimy kupić wcześniej, zanim kupimy sobie tą kolejną rzecz, którą akurat, nie wiem, dzisiaj zobaczyliśmy w sklepie. Więc jeżeli ktoś faktycznie chce zacząć pracować nad swoimi właśnie takimi impulsami i chce inaczej reagować na zachcianki dotyczące na przykład kupowania nowych rzeczy, no to bardzo polecam właśnie stworzyć sobie taką listę życzeń i się jej konsekwentnie trzymać. Kolejny nawyk to jest komunikacja dotycząca prezentów. I wiem, brzmi to tak trochę niejasno, o co chodzi, ale chodzi o to, że wprowadzamy sobie taką zasadę, że przed różnymi okazjami, tak, na które dostajemy lub dajemy prezenty, po prostu wcześniej ustalamy z członkami rodziny, z bliskimi, znajomymi, przyjaciółmi, co w tym prezencie chcą dostać lub co my chcemy dostać. I oczywiście jednym będzie to pasować, innym nie, tak, bo niektórzy lubią niespodzianki, takie prezenty, które wcześniej sobie wybiorą, nie są do końca czymś takim ekscytującym i fajnym dla nich i jakby to jest jakby decyzja każdego. Natomiast no, wydaje mi się, że jeżeli to dotyczy na przykład nas, czyli my mamy dostać jakiś prezent, no to jakby tutaj nie powinno być jakichś większych problemów, tak? No bo wydaje mi się, że jeżeli ktoś daje nam prezent, no to chce, żeby ten prezent nam się spodobał, a jeżeli my nie chcemy dostawać niepotrzebnych rzeczy, no to fajnie byłoby, gdybyśmy wcześniej jakby dali propozycję. No i oczywiście to wiadomo, wcześniej trzeba sobie tam z ludźmi przegadać, niedługo będzie dobra okazja, bo święta, więc jeżeli nie chcecie na przykład dostać jakichś takich prezentów, których nie potrzebujecie, rzeczy, których nie potrzebujecie, no to zaproponujcie takie rozwiązanie, tak? Hej, ustalmy wcześniej, na przykład kto komu kupuje prezent, jeżeli się tam dzielicie, albo po prostu ja, jeżeli ktoś mi tam kupuje prezent, no to ja powiem, nie wiem, kilka propozycji, bo akurat potrzebuję tego, tego czy tamtego i nie chcę, jakby nie kolekcjonuję rzeczy, nie chcę dostawać rzeczy, które mi się nie przydadzą, a bardzo często jest tak, że nawet jeżeli ktoś nas dobrze zna, to nie siedzi w naszej głowie i też nie wie, czego my w danym momencie chcemy, potrzebujemy.
Jest bardzo mało takich ludzi, którzy faktycznie słuchają, no bo wiecie, to jednak tam gdzieś tam w rozmowach można wyłapać, jeżeli się słucha, tak, i zna się drugą osobę dobrze, no to można wyłapać, co ta osoba w danym momencie może potrzebować. Ale umówmy się, takich ludzi jest bardzo mało i zazwyczaj te prezenty no, są średnio trafione, tak? Albo są to takie prezenty na zasadzie, o fajnie, dobra, skorzystam, użyję, ale no nie jest to coś niezbędnego, natomiast wiecie, dużo lepszym prezentem byłoby to, co ja bym zaproponowała, na przykład w tym określonym tam budżecie. Moim zdaniem to jest naprawdę bardzo dobre rozwiązanie, zwłaszcza w przypadku dorosłych ludzi, bo tam wiadomo, dzieci, one lubią mieć taki ten moment zaskoczenia, lubią otwierać prezenty, nie wiedzieć, co tam jest, tak, czyli po prostu dla nich ta niespodzianka jest ważna, ale no ja na przykład jestem taką osobą, która nie potrzebuje, wiecie, tego momentu zaskoczenia i jestem dużo bardziej taką osobą praktyczną, więc cenię sobie, jeżeli na przykład ktoś wcześniej, nie wiem, zapyta, hej, czy potrzebujesz czegoś konkretnego, jeśli tak, no to daj znać, bo chcę Ci kupić prezent i nie chcę kupować czegoś, co wiesz, będzie po prostu nieużywane. Ja Wam podpowiem, na przykład jak my z prezentami robimy u mnie w rodzinie, no więc jeżeli dajemy sobie takie prezenty fizyczne, materialne, no to wcześniej na przykład losujemy sobie, kto komu kupuje prezent. No i ja bardzo często po prostu pytam, tak właśnie, jeżeli kogoś wylosuję, no to pytam, co chciałby dostać. Mamy jakiś tam na przykład określony budżet. Natomiast zanim była pandemia, no to też sobie wymyśliliśmy, że zamiast prezentów gdzieś razem wychodzimy, robimy coś fajnego. Byliśmy na przykład w escape roomie, tam w takim VR-ze, gdzie mieliśmy te okulary i tam, no to już było parę lat temu, ale takich miejsc jest mnóstwo, gdzie właśnie można iść, spędzić fajnie razem czas, gdzie my jesteśmy wszyscy dorośli, więc dla nas jakby dostawanie czy dawanie prezentów takich materialnych nie jest jakoś super ważne. Ważniejsze jest po prostu fajnie spędzenie czasu, więc my stawiamy raczej na takie doświadczenia. Ale jeżeli już decydujemy się na prezenty materialne, no to raczej po prostu pytamy siebie, no chyba że są to jakieś takie, wiecie, drobne, symboliczne prezenty, no to wtedy tam mniej więcej jesteśmy w stanie ocenić, co tam ktoś może potrzebować. No ale generalnie właśnie doświadczenia to Wam też polecam. Ja mam też taki film w ogóle, propozycje prezentów niematerialnych na moim kanale, także Wam tutaj zostawię w opisie link, albo tutaj Wam kartę podepnę, jeżeli będziecie chcieli sobie właśnie przed Bożym Narodzeniem zobaczyć, jakie tam propozycje dałam, no to bardzo Was zachęcam, bo opcji różnych jest dużo, niekoniecznie muszą być to rzeczy i nawet niekoniecznie musi być to właśnie jakieś takie wspólne doświadczenie, ale takie doświadczenie, które my komuś możemy dać w prezencie, na przykład jakiś kurs, jakiś masaż, nie wiem, no jest dużo różnych opcji, także zerknijcie tam, bo tam je wszystkie właśnie podałam. Nawyk numer 3, jakość ponad ilość. Chyba zgodzicie się ze mną, że jakość produktów, które dzisiaj mamy w sklepach, bardzo często jest dość słaba, tak?
Firmy nastawione są na ilość, na to, żeby jakby zarabiać jak najwięcej pieniędzy, a niestety niska jakość w połączeniu z modą na zakupy, bo tak to już chyba można dzisiaj nazwać, te zyski generuje i są to ogromne zyski. Kupując dużo produktów niskiej jakości, co niestety dzisiaj ma miejsce, tak, produktów, które po kilku razach się rozpadają, psują i co gorsza nie są do naprawienia, powoduje, że ludzie kupują jeszcze więcej. No i można powiedzieć, że na tym właśnie tym wszystkim wielkim firmom zależy, żebyśmy kupowali coraz więcej i więcej, dlatego im nie zależy na tym, żeby tą jakość poprawiać. Oczywiście są takie firmy, które robią jakościowe produkty, ale one są też dużo, dużo droższe, więc wielu ludzi, zwłaszcza w dobie kryzysu, po prostu na to nie stać. Natomiast czy tak naprawdę można powiedzieć, że kupując kilka niskiej jakości produktów i jeden konkretny, to nie wychodzi na to samo? Istnieje coś takiego jak planowane postarzanie produktu. Polega to na tym, że po prostu firmy tworzą swoje produkty w taki sposób, żeby one miały konkretną żywotność, żeby po upływie jakiegoś czasu po prostu się zepsuły i bardzo często właśnie nie były do naprawienia, bo nie o to chodzi, żeby naprawiać, tylko o to chodzi, żeby kupować nowe. Bo słuchajcie, jak to jest możliwe, że 20, 30, 40 czy 50 lat temu produkowano dużo trwalsze rzeczy niż dzisiaj. Na przykład AGD RTV to jest taki, myślę, że flagowy przykład, tak? Lodówki, kuchenki, pralki. Kiedyś to były rzeczy, które działały przez 20 lat. Dzisiaj bardzo często nie wytrzymują nawet 10. Ja mam taki przykład, że kupiliśmy lodówkę, tak? I ona, słuchajcie, zepsuła się 2 miesiące po gwarancji, czyli no jest to bardzo dziwne, tak? Dlaczego akurat po gwarancji ta lodówka się zepsuła? Okej, dało się ją naprawić, tak? Więc tutaj nie mogę powiedzieć, że trzeba było kupić nową, ale wiecie, akurat taka była usterka. Mogło zepsuć się coś innego, coś, co byłoby dużo droższe do naprawy i trzeba by było po prostu kupić nową, bo by się to nie opłacało inaczej. Zwyczajnie chodzi o to, że firmy w pewnym momencie zrozumiały, że hej, to się nam po prostu nie opłaca, tak? Że dużo bardziej opłaca nam się właśnie takie planowane postarzanie produktu, żeby w pewnym momencie ludzie wracali po kolejne rzeczy. No dlatego niestety jesteśmy zawaleni, można powiedzieć już. My, nasza planeta jest zawalona takimi jednorazowymi produktami albo rzeczami, które nie są do naprawienia. No niestety, prawda jest taka, że ja osobiście na przykład nie wierzę w dobre intencje które mają polegać na jakichś bardziej ekologicznych rozwiązaniach. No niestety, wiele tych ekologicznych rozwiązań, takich jakby chociażby samochody elektryczne, wcale taka ekologiczna nie jest, jak się w to wgłębimy, jak właśnie dowiemy się, jak wygląda później kwestia naprawy takich samochodów, żywotność tych baterii, które w nich są, co potem z tymi bateriami można zrobić, no to nagle okazuje się, że hej, to w takim razie o co w tym wszystkim chodzi? No jak ja nie wiem, ja uważam, że jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze i tyle, i tylko i wyłącznie tyle. Jakby tym wielkim gigantom nie zależy na tym, żeby pomóc naszemu środowisku, tylko na tym, żeby zarobić jak najwięcej pieniędzy. Tutaj też warto podkreślić, że jakość nie zawsze równa się cena, w sensie nie wszystkie rzeczy dobrej jakości muszą być drogie, tak? I odwrotnie, nie wszystkie rzeczy drogie muszą być dobre jakościowo, bo ja już nieraz się właśnie przekonałam, że to wcale tak nie działa, tak? Trzeba po prostu szukać. Ja mam ubrania w swojej szafie z sieciówek, które mają już po parę lat i są w dobrym stanie, tak, a nie kosztowały jakoś bardzo dużo. Mam też w swojej historii rzeczy, które kosztowały więcej, a na przykład dosyć szybko się zniszczyły, zmechaciły, coś tam się z nimi stało. Więc to też nie jest tak, że właśnie jeżeli płacimy dużo, to mamy pewność, że będziemy mieć tą jakość na wiele lat. Oczywiście w wielu przypadkach tak jest, tak, ale właśnie trzeba szukać, trzeba się interesować, trzeba czytać opinie innych ludzi, którzy właśnie już mają doświadczenia na przykład z danymi markami. Też nie ma co tak, wiecie, wierzyć wszystkim na słowo, bo napisać i powiedzieć można sobie wiele, a już w praktyce różnie to wygląda. Także tutaj jakby zachęcam do tego, żeby interesować się tym właśnie, jaką jakość kupujecie, za co płacicie. I czasami ja uważam tak, czasami warto jest zapłacić więcej, wiedząc, że na przykład taka rzecz posłuży nam przez lata, bo tak też mi się zdarzyło nieraz, tak, że kupowałam na przykład dobry, jak dla mnie są naprawdę ważne na przykład torebki, jakoś torebek butów, za to jestem w stanie zapłacić dużo, natomiast wiem, jak na przykład nawet widzę, trzymam tą rzecz, że okej, widzę, że tutaj jest jakość, że to się będzie trzymało i to będzie służyło mi przez wiele, wiele lat i faktycznie tak jest. Mam takie rzeczy, które wyglądają dosłownie jak nowe albo prawie jak nowe, mam je już od lat i naprawdę kosztowały więcej, ale faktycznie wiem, za co płacę i jakby przeliczając sobie ten cost per wear, czyli jakby cenę za jedno noszenie, no to jeżeli powiedzmy płacimy za torebkę, nie wiem, 500 złotych, no nie? I to jest torebka, której my używamy na co dzień, więc ona jest cały czas używana, cały czas eksploatowana przez, nie wiem, 4 lata, tak? Ja na przykład jestem bardzo wierna, jeżeli sobie kupię jedną porządną torebkę, to nie potrzebuję miliona innych.
Więc jeżeli ja na przykład taką torebkę będę używała non-stop przez parę lat i ona będzie wyglądała po tych paru latach jak nowa, no to cost per wear będzie takiej torebki groszowy, tak? A mogę mieć równie dobrze torebkę, którą na przykład kupiłam sobie za, nie wiem, 150 zł, której jakoś od początku nie była taka i ta torebka na przykład po roku już się zniszczy. No więc cost per wear takiej torebki, niby tańszej, będzie dużo wyższy niż tej droższej, ale noszonej przez parę lat, tak? Przynajmniej ja to sobie tak przeliczam. Numer 4. Pozbądź się duplikatów. Nasze domy są pełne zduplikowanych przedmiotów, takich, których mamy po kilka, może i nawet kilkanaście, takich, które kupiliśmy, dostaliśmy, no i trzymamy, bo wydaje nam się, że a może kiedyś się przydadzą, tak? Jedno się zepsuje, drugie się zepsuje, no to będzie trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme. Ale słuchajcie, tak myśląc o tym racjonalnie, jakie jest prawdopodobieństwo, że faktycznie tak będzie? Jak często w przeszłości zdarzyło Wam się, że na przykład przydało Wam się kilka otwieraczy do wina, nie wiem, kilka popielniczek i innych tego typu randomowych rzeczy, których no, bardzo często mamy po prostu za dużo. Trzymanie takich rzeczy daje w pewnym sensie poczucie bezpieczeństwa, tak? Poczucie bezpieczeństwa to jest coś, co jest dla nas bardzo ważne, tak? Chcemy mieć ten spokój, chcemy wiedzieć, że jesteśmy zabezpieczeni. Dlatego tak naprawdę właśnie otaczamy się dużą ilością rzeczy. Oczywiście zachowanie niektórych zduplikowanych rzeczy ma jak najbardziej sens, tak? Bo powiedzmy, że nie wiem, mamy kilka foremek w różnych rozmiarach do pieczenia ciasta, tak? No to nie zawsze będzie nam potrzebna tylko ta największa. Czasami przyda się średnia, czasami przyda się mniejsza, czasami przydadzą się dwie. Więc jak najbardziej warto mieć wybór, tak? To też chodzi o to, żeby mieć ten wybór, ale warto się zastanowić, czy aby na pewno w tej czy w tej konkretnej sytuacji, przy tej konkretnej rzeczy ten wybór aż tak duży jest nam potrzebny. Takiej kategorii różnych zduplikowanych rzeczy w naszych domach jest dużo. Tutaj Wam wstawię taką tabelkę, gdzie będzie wypisane na przykład, co można sobie przejrzeć, taka po prostu podpowiedź. Wiecie, to też zależy od człowieka, tak? Jeden będzie potrzebował więcej różnorodności w kuchni, tak? Czyli różnych takich gadżetów kuchennych, a ktoś inny będzie potrzebował tej różnorodności na przykład w narzędziach. I to jest jak najbardziej okej. Nie chodzi o to, żeby każdą jedną zduplikowaną rzecz zredukować tylko do tej jednej, tak? Można mieć dwie, można mieć nawet trzy, ale bardzo często się zdarza, słuchajcie, że osoby, które są takimi maksymalistami, tak, które mają ogrom rzeczy w swoim domu, mają takich rzeczy po kilkanaście, a nawet i kilka, tak? Ale to już mówimy bliżej 10 niż na przykład, nie wiem, 3 czy 4, no nie? Chodzi o to, żeby właśnie przejrzeć swoje rzeczy i zastanowić się, czy ja naprawdę potrzebuję aż tylu tych przedmiotów, tak? Czy ja naprawdę potrzebuję aż, nie wiem, tylu par butów, aż tylu czapek, aż tylu, nie wiem, noży i tak dalej, i tak dalej. Odpowiedzieć sobie po prostu szczerze na pytanie.
Gdzieś tam starać się odłożyć te swoje przyzwyczajenia, to poczucie bezpieczeństwa na bok i raczej spojrzeć tak obiektywnie, racjonalnie na te rzeczy, które mamy. Przejrzeć, zastanowić się i zdecydować. To, to zostaje, to, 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 to i to wylatuje. I wydaje mi się, że jest to jeden z łatwiejszych, takich, wiecie, bezproblemowych sposobów na to, żeby z jednej strony pozbyć się rzeczy, tak, całkiem sporej ilości tych rzeczy, poczuć, że ich jest mniej, ale równocześnie nie zostać z niczym. I ostatni już piąty nawyk to jest swap party, czyli no, przetłumaczyłabym to na imprezę wymiankową. I na czym to polega? Jest to spotkanie towarzyskie, na które możemy zaprosić, nie wiem, koleżanki, kolegów, przyjaciół, rodzinę, nie wiem, sąsiadów, kogokolwiek. I te osoby przynoszą rzeczy, których już nie potrzebują, tak? Wcześniej możemy sobie ustalić na przykład motyw przewodni tej imprezki, tak? Czyli na przykład ubrania, albo książki, albo dekoracje, albo cokolwiek, tak? Znosimy to wszystko, tak? Ile jest tam ileś osób, kilka, kilkanaście, no i się wymieniamy między sobą. Może to wyglądać tak, że właśnie jedna rzecz za jedną rzecz, czyli ja Tobie daję jedno, Ty mi dajesz jedno, tak wybieramy sobie, co tam nam się podoba, ale może to równie dobrze polegać na tym, że po prostu mamy porozkładane rzeczy i mówimy, bierzcie co chcecie, tak? Ja nie chcę się z tym bujać, nie chcę mi się tego sprzedawać, po prostu chcę się tego pozbyć. Jeżeli coś się Wam podoba, to po prostu bierzcie. Wcześniej warto sobie właśnie poustalać takie zasady, na przykład ile maksymalnie rzeczy każda osoba może przynieść, tak żeby nagle się nie okazało, że ktoś Wam, wiecie, zwali się na chatę z toną ubrań i później stwierdzi, że nie rozdał tego, no to zostaje, no nie? Więc to też ustalamy, że jeżeli jakieś rzeczy nie uda się oddać, no to każdy zabiera swoje z powrotem do domu, tak żebyśmy nie musieli tego sprzątać. Można sobie właśnie też ustalić ten konkretny motyw przewodni, czyli powiedzmy spotykamy się z koleżankami i ustalamy sobie, że okej, no to dzisiaj na imprezkę przynosimy sobie tylko ubrania letnie. Albo na przykład tylko kosmetyki. Macie dużo kosmetyków, nie używacie, no to przynieście, może się powymieniamy, może ktoś sobie weźmie coś. Na tej to zasadzie powinno działać. Ja powiem Wam, że jeszcze nigdy czegoś takiego nie organizowałam, chociaż już od dawna chodzi mi to po głowie, bo wydaje mi się, że to naprawdę może być bardzo spoko sposób na to, żeby pozbyć się rzeczy, żeby też spotkać się z ludźmi, spędzić fajnie czas, no i właśnie też, nie wiem, nabyć może coś nowego, no nie ponosząc jakichś większych kosztów, tak? No bo to jakby wymianki są za darmo, tak? Nie płacimy za te rzeczy, to nie jest Vinted, tylko po prostu przychodzimy i między znajomymi, między bliskimi się wymieniamy. Także myślę o tym, ale daję Wam taką właśnie taką podpowiedź, bo No bo wydaje mi się, że jest to naprawdę fajny sposób na to, żeby właśnie pozbyć się nadmiaru rzeczy, żeby gdzieś tam te swoje rzeczy trzymać w ryzach i jeżeli sobie zrobimy taki nawyk, że co jakiś czas, na przykład, no nie wiem, co pół roku, co 3 miesiące, no tam wiadomo, zależy od tego, jakie macie towarzystwo i ile macie rzeczy, organizować coś takiego, no i właśnie pozbywać się przy okazji w fajnej, miłej atmosferze rzeczy. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film będzie dla Was pomocny. Dajcie tutaj w komentarzach jakieś pomysły Waszych nawyków, takich wiecie, prostych nawyków, które pomogą utrzymać rzeczy w ryzach. Jeżeli film się Wam podobał, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!